Cześć, tutaj Pandusia. Dzisiaj otwieram nowy tablet dla mojego dziadka. Dzisiaj chcę go przetestować i Wam pokazać, jak go otwieram. Jest to tablet Tab M dziesięć Full H D Plus Lenovo. Zacznę otwieranie od odpak- odpakowania folii takiej. Widzicie, tu jest folia. Idę po nożyczki. <laughs> Już jestem, jestem z nożyczkami i teraz muszę ostrożnie otworzyć to pudełko. Ale ostrożnie, żeby się nie zepsuło. Nareszcie! Jest! Otworzyłam to w końcu. Po tylu długich próbach nareszcie otwarłam z folii. Teraz będzie trzeba otworzyć to pudełko. Ale jeszcze nie wiem nawet, jak się otwiera. Więc... <clears throat> Okej. Już widzicie, jest odpakowany z folii. Już nie ma tej folii, co wcześniej była. Jeszcze brudek jakiś był. Okej. No to teraz ym, tu. Widzicie? Tu trzeba tą folijkę tutaj, a raczej tą taśmę odczepić i już będzie gotowe. Mamy do tego nożyczki. <laughs> Już otworzyłam to i rozpakowuję. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Nie no, to jest do pociągnięcia. Tam, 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 tam.
Wow! Jaka miła folia. Pudełko i folia odłożymy gdzieś tam na bok. A to jest ten tablet. Wow, ale fajny tablet. Widzicie? Taki, tu ma takie znaczki. Tu ma napis Lenovo. A tu ma jeszcze dodatkowe te zapięcia. Takie. A teraz zobaczmy, co jeszcze jest w tym pudełku. Instrukcja. I oczywiście jeszcze coś tu jest. Ładowarka. Tak. Dobra, czyli jak widzicie. Okej, no to zamknę to pudełko. Czy na środku coś jeszcze jest? Sprawdzimy. Jest coś chyba, ale nie wiem. Muszę sprawdzić. Nie ma nic. Niestety nie ma, już myślałam, że coś będzie. No. <clears throat> Dobra, zostawmy to tak, jak jest. Okej, otwórzmy ten tablet. Okej, no to jak mam to otworzyć? Pytanie. Już. Otwarte. To jest ten, ten tablet. Jest to tablet. Tu się go włącza, ale to... Um, włączył się! To... Teraz się włącza, trzeba chwilkę poczekać. Lenovo. O! Lenovo jakieś tam znaczki się pokazały. Dobra, no to czekamy chwilkę, bo trzeba poczekać, żeby to się włączyło. Jest to już cały skonfigurowany tablet. A teraz ważna rzecz, którą powinniście zrobić. Klikamy sobie YouTube. Potem klikamy tutaj lupkę i szukamy. Pan tu. O, Pandusia Uwu. I teraz klikacie na jakikolwiek y, mój filmik i klikacie tą łapkę w górę i ten przycisk subskrybuj. I właśnie to powinniście teraz właśnie zrobić. Tak to robi zdjęcia. Klikamy tu, pierw klikamy na ginię, żeby ostrość i robimy jego zdjęcie. Teraz sprawdźmy, jak to zdjęcie wygląda.